Soborze Watykańskim II Kościół znajduje się w impasie, który sam sobie zgotował, bo nie chce potępiać fałszu i herezji, formułować orzeczeń, narzucać prawdy, bo się zrelatywizował, jest w potrzasku, w patowej sytuacji. Nie wolno nam powiedzieć zgodnie z odwiecznym nauczaniem, że naród na Rzet nie jest już narodem wybranym od czasu odrzucenia Mesjasza i bóstwa Chrystusa. Nie możemy nawracać, nie możemy nauczać prawdy, skoro wszędzie się dzisiaj można zbawić. Piekło jest puste. Więc sam sobie odciął ręce do pracy ewangelizacyjnej Kościół, dialogując z innowiercami, skoro mówi, że każda religia prowadzi do Boga. Ekumenizm odebrał miecz retoryki i nieustannej narracji tej świętej tradycji, która głosi, że nie ma zbawienia poza Kościołem. Nie można mówić w ogóle, że Kościół to jest miejsce, jedyna arka zbawienia, bo to jest wyraz supremacji duchowej. Więc sam Kościół zamknął sobie usta i krzywdę zrobił. Więc Sobór Watykański wywołał kryzys największy w swojej 2000-letniej historii. Niemal wszystkie znamiona Kościoła zostały zaciemnione.